Dzień dobry, żyję. Dzisiaj robimy spagetti polonez. To taka zjanuszowana wersja spagetti bolognese. A dodatkowo zaszaleję i zrobię sobie nawet swój własny makaron. No dobra, to leci. Zaczynam od makaronu. Do michy wbijam dwa całe jajka i dwa żółtka. Ej, gościu, wstawaj, pobudka. Czas się poświęcić dla dobra makaronu. Jak jaja powbijane, to czas na pana Wageusza. Wrzucam miskę, zeruję wagę i biorę mąkę. Odmierzam dwieście gramów i przesypuję chleba w proszku na dechę. Do jajek dodaję soli i lekko je rozbełtuję. W pięknym, białym, mącznym zamku robię elegancko paluszkiem mały dziedziniec. Jak już się świetnie pobawiłem, to przelewam do środka jajka, dodaję soli i zaczynam mieszać. Dodam jeszcze kapkę oleju na lepsze smarowanie i dalej mieszam wszystko, aż powstanie mączno-jajeczny glut. Jak powygniatam i powstanie piękna złota kula, to slap na szczęście, zawijam w folię i odkładam, niech sobie odpocznie. Będzie miało ciężki dzień. Szybki czar na sprzątanie za trzy, dwa, jeden, bam! I można się brać za sosiwo do spaghetti. Ciasto odkładam, biorę pana cebuliona i na patelnię wlewam nieco oleju. Jak już się pobawię w cebulowego kata, to zdejmuję twarz, miażdżę, żeby pokazać, kto tu rządzi, obieram resztki suchego i siekam cebulę w grubaśną kostkę. Przerzucam na patelnię. Czas na marchewkę. Obieram i kroję w coś na kształt koślawej kostki. Hyc na patelnię, dodaję trochę soli i białego proszku z tyłu szuflady. Smażę, aż wszystko elegancko zmięknie. Seler. Ty ziomek, co ty palisz? Przecież nie jesteś seler. Mordeczko, ty się nie przejmuj. Będzie w Pyteusza. Ja się identyfikuję jako seler. A, jak tak, to nie ma tematu, bo mnie skasują jeszcze. No i to mi się podoba. Mniejszość rządzi większością. A więc selera dekapituję zgrabnym ruchem, kroję chyżo i wrzucam na patelnię. Mieszam i smażę dalej. Hmm, te warzywa to miałem podsmażyć na tłuszczu wytopionym z boczku. Dobra, czekaj w kubkach, zaraz to jakoś ogarnę. Na środku patelni robię krater i wrzucam mięso do środka. Grzeję na pełną dzidę i w międzyczasie szykuję sobie garnek. A, jeszcze zapomniałem dodać czosnku. Zatem obieram małe śmierdziele, kroję byle jak i wrzucam na patelnię. Tutaj mam pliszki ceratę. Otwieram i dodaję trzy łychy na tę mięsno-warzywną mozaikę. Myrdam w środku patelni, żeby lekko przyjarać pomidory i jak stwierdzę, że jednak to co robię nie ma za dużego sensu, to mieszam wszystko razem. Smażę chwilę i po jakimś czasie przerzucam do przygotowanego garnka. Pilnuj tego, seler. Na patelnię dodaję jeszcze raz oleju i czas na mięso. Tutaj mam solone wołowe, więc mam już z głowy przyprawianie. Otwieram i wrzucam na stalowy placek. A dobra, dodam jeszcze jednak soli i białego proszku z tyłu szuflady. Smażę mięso jednocześnie rozbijając szpachlą w drobnicę. Jak mi się zrobi z tego podejrzanie tłusta zupa mięsna, to przerzucam do garnka z warzywami i mieszam. Wszystko przypomina elegancką papkę. Fantastycznie. Tutaj mam bulion, który oczywiście zapomniałem rozmrozić. Hmm, co by tu zrobić? Dobra, wrzucam zamrożonego kloca do garnka. Przecież nie będę się wygłupiał z rozmrażaniem tego w osobnym naczyniu. Teraz czas na rację dotoczoną z pingwinem. Używam jej zamiast wina, bo alkohol jest niezdrowy. Wlewam nieco do garnka i żeby nadrobić kwasowości, której nam brakuje w soku, to biorę jabol sześć procent mocy. Ten już jest zdrowy.
Dodaję ciut ciut i przykrywam tę mieszankę wybuchową. Odkładam i dla odmiany zapomniałem jeszcze dodać pomidory. Oczywiście używam te najdroższe, bo gardzę biedą. Ach, ten aromat pustego konta bankowego. Zdrówko. Wlewam do gara, dodaję soli, pieprzu i kilka łodyg bagiennego ziela. I oczywiście białego proszku z tyłu szuflady. Jak pomieszam, to przykrywam i panie selerze proszę pilnować dalej. Jak sosiwo się dusi, to czas na zrobienie makaronu. Dzielę kulę mocy na dwie porcje i zaczynam od rozwałkowania ciasta na placek. Powinno być cienko, ale mi się miejsce skończyło, więc będzie grubo. Jak rozwałkowane, to zawijam ciasto w rulon, posypuję lekko mąką, kroję w talony na balony i każdy rozwijam, żeby przypominało coś a la makaron do spaghetti. Całość posypuję jeszcze raz mąką, żeby się nie posklejało, przerzucam kilka razy i daję do miski. No, wygląda jak przynęta wędkarska. Odkładam i żeby szybko posprzątać, to jeb dechę i proszę bardzo, czyściutko. Mieszam w sosiwie, szybkie czary mary i widzimy się za godzinę. Jak sosiwo elegancko zgęstniało, to z jakiegoś powodu dodaję jeszcze mleka i gotuję dalej. Czas przyrządzić to niepokojące spotkanie dżownic. Do wody dodaję solidną porcję soli. Jak się zagotuje, to wrzucam te jelita do wody. Gotuję, gotuję i gotuję. I jak gotuję absolutnie bez żadnego problemu, to biorę sito i odcedzam te robaki z żółtaczką. W sosiwie mieszam ostatni raz i czas na miskowanie tego wariata. Najpierw dodaję koślawego makaronu, na to kilka porządnych łych sosiwa, jeszcze biorę ranę, no, wiewiórki. Posypuję górę serem i na koniec robię szybkie strzyżenie pana selera. Układam zieleninę na górze nie wiem po co i mamy to. Spaghetti polonez, spaghetti botopes, spaghetti botokres, spaghetti majonez. Bez majonezu. Dobra, już kończę. Sprawdźmy, jak smakuje. Nawijam jednego robaka na widelca i próbuję. No, powiem tak. Sosiwo sztos, ale ten makaron, pomimo że smakuje dobrze, to jest zdecydowanie za gruby. Się balans sosiwa do makaronu przez to nie zgadza. Ale mimo to i tak zeżrę z przyjemnością. Więc kłaniam się nisko i do następnego, chyba.